No hello, hello, w najnowszym vlogu na moim kanale. Zobaczcie, co mam. Przepiękne tulipanki, jestem tylko w bluzie. Jedziemy do dentystki, która otworzyła swój własny office. Stwierdziłam, wezmę jej ładne tulipanki. O, poniedziałek, pięknie. Idę, lecę, bo już jesteśmy spóźnieni. No hello, hello, witam się z Wami po dentyście. Jestem zachwycona, ząbki od razu ładniejsze. Jeśli chodzi o ceny, no to za czyszczenie zapłaciłam stówkę, ale w następnym tygodniu muszę jeszcze iść, bo będziemy nakładać tutaj taki kompozyt jakby z przodu tu i tu, bo mam, wiecie co, takie linie, tak jak robię, wiecie, takie grinding zębami, tak szoruję nimi, to mi się porobiły takie linie, co mnie to mega wkurza, no to to będziemy robić. I ogólnie mam implant jeden na dole i planujemy tam wypełnić, wiecie, no bo jak na przykład jedzenie się dostaje, to jest ciężko nawet tą nicią to wyjąć, więc to będziemy robić, ale to już będzie pokrywać ubezpieczenie, więc no mówię, stówka, stówka za zęby. Ja jadę teraz dla nas po jakieś jedzonko dobre, też Was pewnie ze sobą zabiorę. W ogóle muszę jechać z tą moją oponą, rozumiecie, do mechanika, bo tydzień temu znowu dobiliśmy, było 30, a jest 24, więc albo tam jakaś dziura jest, albo nie wiem co. I będę musiała jeszcze dzisiaj zajechać po moje leki, prawdopodobnie, o ile się wyrobię. A jak nie, no to jutro pojadę. No ale dzisiaj dentysta, mechanik, wiecie ile byliśmy czasu, ja i mężulo. No ja siedziałam tam ponad półtorej godziny, on tak samo, więc 3 godziny u dentysty.
Okej, słuchajcie, jestem już po Jiffy Lube, czyli tym mechaniku moim, do którego, wiecie, można jeździć, jak się tam oleje wymienia, czy cokolwiek. Jeśli ktoś tu mieszka, a nie wie, albo przyleci i nie wie, jeśli macie problem z kołem i nie wiem, nie umiecie na przykład napompować, czy nie wiecie, co się dzieje, no to oni wam zrobią to za darmo, dopompują wam, sprawdzą, wszystko super, ale błąd nie leży w jakimś gwoździu, w tej oponie, czy czymkolwiek, że to powietrze tak szybko schodzi. I skierowali mnie do innej lokalizacji tego Jiffy Lube, gdzie oni mają specjalną maszynę, żeby sprawdzić, czy gdzieś w środku jakiś płyn nie cieknie, czy coś takiego, co może być przyczyną właśnie zmniejszenia ciśnienia w oponie, po prostu. Więc będę musiała pojechać, ale koleś mi powiedział, żebym dopiero pojechała, jak będę widziała, że to ciśnienie idzie w dół, po prostu, więc wydałam 0 dolarów, mam wszystkie opony pięknie napompowane, więc jeśli teraz jeszcze raz coś będzie tak, wiecie, szło w dół, no to jadę do tego innego oddziału, wzięłam sobie adres, wszystko, więc tam mi sprawdzą. Tyle z wywodu odnośnie mechanika. Co poza tym, słuchajcie, moi drodzy, jeśli chodzi o weekend, w sobotę dowiedziałam się, że będę druhenką na mojej koleżanki ślubie, więc mega się z tego powodu cieszę. Ślub już niedługo. Dopytam jej, czy będę mogła jakieś, wiecie, przebitki <laughs> wam wrzucić z amerykańskiego ślubu. No niedługo, niedługo, niedługo. No w lato, po prostu w lato. Więc fajnie, więc będę jedną z druhenek, więc bardzo, bardzo się cieszę. To była sobota. W niedzielę wczoraj byliśmy pod downtown i zjedliśmy przepyszne jedzonko w jednej z takich knajpek, gdzie serwują właśnie kebaby, taki ryż, bulgur i takie rzeczy. Potem poszliśmy sobie na przepyszne naleśniki do miejscówki zwanej The Crepe Shop. Przepyszne były. Kawa, wiecie co? Bo strasznie dużo słyszałam, jak w Polsce ludzie piją tą flat white. Ja za bardzo nie wiem, chyba nigdy nie piłam, ale to dla mnie smakuje jak po prostu espresso, więc za mocne to nie jest totalnie dla mnie, więc ja wzięłam flat white, mój mąż wziął latte, to latte było o wiele lepsze, naleśnik ja wzięłam z nadziejem o smaku sernika i z dzikimi borówkami, tutaj się tak nazywa, czyli z borówkami po prostu, więc było bardzo dobre. On wziął oczywiście Nutella, truskawki, banany, więc to typowe połączenie.
I co? Wróciliśmy do domu, pojechałam do kościoła. I tyle. I taki był wieczór. Aha, i wczoraj były rozgrywki futbolu amerykańskiego. Drużyna Kansas wygrała. Ja po prostu zupełnie się nie znam na futbolu. Dla mnie to jest takie, że oni mają piłkę i każdy na każdego się rzuca i tyle z gry, więc wiecie, <laughs> dla mnie to jest no beznadziejne, beznadziejne po prostu. Więc nic z tego nie rozumiem, no ale dobra, Kansas wygrało. Wiem, że w tym Kansas w drużynie jest chłopak Taylor Swift gra, więc no to też ją tam, wiecie, często pokazywali. I to było wczoraj, a dzisiaj co? Byliśmy u tego dentysty. No więc byliśmy ponad 3 godziny u dentysty. Teraz przyjechałam właśnie dopompować te opony i jadę po jakieś jedzonko dla nas, ale jeszcze nie wiem, gdzie pojadę. Więc jak kupię, to na pewno Wam dam znać. W ogóle jest tak cieplutko. Ja w takiej, wiecie, samej takiej bluzie po prostu mam gdzieś z tyłu kurtkę, ale nawet nie używam, bo no wiecie, jest fajnie, super jest. Czuć naprawdę wiosnę w powietrzu, więc dla Was też mam nadzieję, życzę dużo słoneczka, dużo no fajnej pogody po prostu, no bo wiecie, jak jest deszcz, beznadzieja, jak z rodzicami rozmawiałam, no to w Polsce jest tragedia, mówili co do pogody, więc bardzo, bardzo współczuję. I co, moi kochani? No i tyle chyba. Tyle, co się działo. Nic więcej się nie działo. Ciśniemy po tysiaka. Ciśniemy, ciśniemy, bo pamiętacie, mi się ostatnio przypomniało, że obiecywałam Wam w jakichś pierwszych filmach, że jak będzie 1000, to będę wysyłać paczki z Reese's z Ameryki, więc dawajcie, czadu. <laughs> Nie no, śmieję się. Kto ma ochotę, serdecznie zapraszam. I dobra, ja tutaj wodę popijam, bo te zęby, wiecie, jak mi zrobiła, no to tak nie chcę po czyszczeniu. Nie chciałam nic, wiecie, żadnej kawy, nic takiego. W ogóle dzisiaj mega późno wstaliśmy i ja byłam na takich szalonych obrotach. Prania to mam tyle do poskładania, chyba z 5 pralek mam do poskładania, więc dzisiaj wieczorkiem będę to robić. I co? Zaraz walentynki. O, słuchajcie tego, jutro są mojej mamy urodziny i ten film pojawi się jutro, więc składajcie dla niej życzenia, jak macie ochotę. Ona jak to przeczyta, to się na pewno ucieszy. No, ja jestem i mój tato styczniowi, a moja mama lutowa i mój mąż też jest z lutego, <laughs> więc to są jaja jak brety. Same, wiecie, koziorożce, wodniki, ryby w rodzinie, więc tak to wygląda. No więc jeśli macie ochotę, mamcia też dla Ciebie życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego i przede wszystkim zdrówka, no bo zdrówko to jest numer 1. Więc tak, składajcie dla mamci życzenia, ona się na pewno ucieszy. I co, moi drodzy? Tyle póki co. Ja jadę po jedzonko I widzimy się później. To jest taki, wiecie, vlog, taki miszmasz, pogadanka. No i tyle. Padło na grecką miejscówkę Greek Food with a Kick. Mają nawet drive-thru, więc wiecie, nieźle. Ale nie wiem, czy pójdę do drive-thru, czy do środka i zamówię. Chyba do środka. Będę miała opcję, żeby zobaczyć, co jest. Słuchajcie, jedzonko jest. Czekałam jakieś 15 minut może na drive-thru. Wzięłam jednak drive-thru. Nie poszłam do środka, bo stwierdziłam, a co tam. I to wiecie co, tak jak normalnie w jakimś maku czy coś. I wydaje mi się, że to jest o wiele lepsze jakościowo jedzonko. Już rachunek widzieliście. Jeszcze jak dojadę i będziemy jedli, no to Wam na pewno pokażę, jak w ogóle to jedzonko się prezentuje. Ale wierzę, że będzie pysznie. Co zamówiłam? Sałatkę grecką. Ej, ale te słońce daje. Czekajcie. Słuchajcie, i tak jak widzieliście, już rachuneczek Wam pokazałam. Zapłaciłam coś ponad 30 dolarów, ale wzięłam pitę z gyrosem i tam będzie tzatziki sos, cebulka, pomidor. To jedno. Pieczone ziemniaczki, takie w ich specjalnym tam sosie z ich receptury, tej miejscówki. Wzięłam sałatkę grecką, chicken taki szaszłyk do tego, z kurczaczkiem szaszłyk. I tyle chyba. Te cztery rzeczy, tak mi się wydaje. Bo chyba nic więcej nie brałam. Tak, te cztery rzeczy. I zapłaciłam 30 dolarów. Ale czekałam tak jakieś 15 minut i wydaje mi się, że będzie bardzo smakowicie. Mam nadzieję, bo mają naprawdę spoko opinię na Google. No i jadę teraz, zjemy. I rozumiecie, to jest godzina 16. O, ale czas leci. Jeszcze chcę dzisiaj na pewno tego vloga zmontować, skończyć. Wiecie co? O, jeszcze coś chciałam wam powiedzieć. W sobotę robiłam ciasto z jogurtem greckim, ale kupiłam jogurt grecki, który otworzyłam i on wydał mi się taki jak zwykły jogurt, taki kwaśny dosyć, ale sobie myślę, no data ważności jest ok, wszystko jest ok, to nic nie powinno być, wiecie, bo w smaku było ok, tylko taki kwaśny, jak zwykły jogurt. I zrobiłam i to ciasto wyszło takie suche, jakieś takie nie za ciekawe, więc musiałam wywalić. Wywalić całą blaszkę ciasta. No. Nie wiem, sernik to jednak sernik, wiecie, te chyba oszukane z jogurtami czy coś, to nie jest dla mnie. Jak sernik to ma być z serem i tyle. Więc wam nie polecam. Może ja, wiecie, może ten grecki jogurt, który miałam, to był jakiś niedobry. No ale mniejsza o to, nie wyszło mi ciacho. A u śliweczki takie superowskie wyszło. A mi nie wyszło. No ale dobra, mniejsza o to.
Okej, jestem już taka głodna. Jadłam, wiecie co, śniadanie tylko. O jakiejś godzinie, to była 10 chyba. Zjadłam połówkę bagla z humusem, pomidor, ogórek, cebulka czerwona. Mam jakoś teraz ostatnio obsesję na punkcie... Czekajcie, o. Mam obsesję jakąś na punkcie cebulki czerwonej, wiecie? Więc bardzo lubię. I tyle. I ja już praktycznie dojeżdżam, więc będę się z Wami żegnać tym pięknym słoneczkiem póki co. I na pewno już film zakończę w domu, moi drodzy. Słuchajcie, wróciłam właśnie do domu, godzina 20, pokażę Wam, 42. Gotuję makaron na szybko, coś tam zjemy troszkę. Sos pomidorowy, cukinia, marchewka. Mamy parmezan, zjemy i co? I ja zaczęłam edytować vloga na jutro właśnie dla Was. Mam nadzieję, że skończę szybciutko. Powiem Wam, trochę mnie głowa boli, no ale przejdzie. Jak to mówią, wiecie, musi przejść, nie ma co narzekać. I co, moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Dziękuję Wam, że Was mam. Bardzo, bardzo, bardzo. I nie zapomnijcie o, wiecie czym, życzeniach dla mojej mamy. No, dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się cieplutko i bye!